Czy wiesz, że z taśmy produkcyjnej co 40 sekund zjeżdża nowy Volkswagen Golf? Siódma generacja jednego z najpopularniejszych aut kompaktowych na świecie właśnie przeszła kurację odmładzającą. Kosmetyka czy poważne zmiany?
Z zewnątrz kosmetyka, ale czego oczekiwać po kuracji odmładzającej w połowie cyklu życia modelu? I to jeszcze w tak konserwatywnej marce jak Volkswagen? Z przodu podobno dopracowano przejście aluminiowej listwy na grillu w reflektory, które teraz mają nowe światła do jazdy dziennej w technologii LED. W zależności od wersji wyposażenia całe reflektory mogą być w technologii LED. Ponadto radarowy czujnik, wykorzystywany m.in. w adaptacyjnym tempomacie, ukryty jest teraz pod logo Volkswagena, zamiast straszyć z dolnego pasa. Z tyłu lampy w technologii LED w standardzie, w hatchbacku i w kombi, a w wyższych wersjach wyposażenia światło kierunkowskazów jest animowane, podobnie jak w Audi. Podobnie jak w Passacie, także Golf ma teraz zaślepki udające podwójny wydech. A co zmieniło się pod maską?
Po pierwsze silnik. Jednostkę 1.4 TSI zastępuje 1.5 TSI. Koniec downsizingu. W przypadku mocniejszej wersji moc pozostaje bez zmian, czyli 150 koni mechanicznych. Później pojawi się też wersja Blue Motion. Ona będzie miała z kolei moc zwiększoną o 5 koni mechanicznych w stosunku do słabszego silnika 1.4 TSI, czyli będzie miała 130 koni mechanicznych. Zużycie paliwa według producenta powinno oscylować między 4,6 a 5,1 litra na 100 km w zależności od wersji. Nowy silnik TSI jest przede wszystkim nastawiony na niższe zużycie paliwa, niekoniecznie na osiągi. O ile podczas jazdy ze stałą prędkością silnik pracuje kulturalnie, jest niewysilony, o tyle kiedy próbujesz z niego wyciągnąć coś więcej, w tym przypadku mamy manualną skrzynię biegów, zredukuję, trzeci bieg, nic się nie dzieje, drugi bieg. I słychać, że ten silnik się męczy, on nie lubi wkręcania się na obroty, on nie lubi tego przyspieszania. Także najlepiej jest przyspieszać w tym zakresie między 2 a 3000 obrotów, kiedy silnik się po prostu nie męczy. Najlepiej pozostać na tym samym biegu. Jeździłem też wczoraj wersją ze skrzynią DSG i tam niestety musi być redukcja, on musi zrzucić ze 2-3 biegi i wtedy jest to takie wycie, nie lubi tego. Ale jest oszczędny.
Może nie tak oszczędny, jak obiecuje Volkswagen, ale średnio wychodziło mi między 6 a 7 litrów na setkę. Dla porównania przejechałem się dostępnym dla ekip filmowych Garbusem z silnikiem 1.4 TSI 150 koni mechanicznych. O ile starszy silnik zachowuje moim zdaniem dynamikę w szerszym zakresie obrotów, o tyle w podobnych warunkach zużywa o litr, półtora więcej benzyny na 100 km.
Niższe zużycie paliwa osiągnięto m.in. poprzez obniżenie tarcia i lepsze zarządzanie odprowadzaniem ciepła. Z nowości w gamie silnikowej są także silniki 1.0 TSI, tak, te, które widzieliśmy w Volkswagenie Upie, o mocy 85 i 110 koni mechanicznych, które na papierze nie są specjalnie oszczędne w porównaniu z 1.5 TSI, ale są na pewno tańsze.
Mówiąc tańsze, opieram się na zapewnieniach przedstawicieli Volkswagena, bo nowy silnik 1.5 TSI pojawi się w cenniku dopiero w połowie 2017 roku. Tymczasem Golf w wersji wyposażenia Comfort Line ze 110-konnym silnikiem 1.0 TSI jest raptem niecałe 3000 zł tańszy niż 125-konny 1.4 TSI. Naprawdę trzeba chcieć mieć litrowy silnik pod maską. Ale domyślam się, że to dobrze wygląda w tabelce z wyliczeniem dla eurokratów.
Niezależnie od wersji silnikowej Golf prowadzi się poprawnie. Układ kierowniczy pracuje lekko, chyba że uruchomiony jest tryb dynamiczny. Zwiększony opór jest sztuczny, ale wyczucie tego, co dzieje się z przednimi kołami, jest poprawne. Ponadto, pomimo opcjonalnego adaptacyjnego zawieszenia, które jest w tym egzemplarzu i we wszystkich egzemplarzach, którymi jeździłem wczoraj i dziś, nie słychać, przynajmniej ja nie usłyszałem jeszcze tego typowego dla starszych Volkswagenów stukania z tylnego zawieszenia. Problem jest ponoć znany i mam wrażenie, że wreszcie go wyeliminowano. Dobra wiadomość.
Ale to nie wszystkie zmiany. Volkswagen stawia na łączność. W topowej wersji wyposażenia można zamówić cyfrowy wyświetlacz, który w Volkswagenie nazywa się Active Info Display. Ponad 12-calowy wyświetlacz widzieliśmy już w wielu modelach Audi oraz w Volkswagenie Passacie B8. Do tego nowe systemy inforozrywki z flagowym Discover Pro, którego ponad 9-calowy wyświetlacz rozpoznaje kilka gestów. Na razie jest to głównie zmiana utworów lub stacji radiowych, ale domyślam się, że z czasem pojawi się więcej funkcji. Natomiast najważniejsze w nowym systemie inforozrywki są możliwość konfiguracji głównego ekranu i dostęp do informacji online, m.in. najświeższych wiadomości czy prognozy pogody. Volkswagen testuje również połączenie z inteligentnym domem. Na przykład zewnętrzną aplikację Doorbird można obsługiwać z poziomu samochodowego systemu inforozrywki. Aplikacja umożliwia zdalne otwieranie drzwi w domu. W przyszłości Volkswagen nie wyklucza wprowadzenia własnych rozwiązań tego typu, na przykład podobnych do testowanego przez Volvo systemu otwierania bagażnika przez kuriera. Golf jest oczywiście autem do bólu praktycznym, ale nie oznacza to, że pozbawionym emocji. Połączenie tych dwóch, wydawałoby się przeciwstawnych atrybutów, jest widoczne w wersji GTD.
Jeśli tak jak ja zastanawiacie się, po co właściwie jest Golf GTD, po co jest szybki diesel? Właśnie po to, żeby był szybki, a jednocześnie oszczędny. Jak oszczędny? Wczoraj na sporej trasie, myślę, że 150 km, osiągnęliśmy zużycie paliwa w okolicach 6 litrów na setkę, a nie jechaliśmy specjalnie oszczędnie. Cieszyliśmy się tym, że mamy 184 konie mechaniczne pod maską. Możemy przełączyć się w tryb sportowy. Wtedy generowany jest sztuczny dźwięk do środka. Samochód jest jeszcze bardziej responsywny. Kurczę, ja przecież jadę kompaktowym kombi. Nie myślałem, że kiedykolwiek to powiem, ale Golf kombi w dieslu ma <laughs> sens. W bardzo mocnym dieslu. Ale jednak wyjątkowo ciekawe uczucie. Przedtem nigdy nie jeździłem Golfem GTD, więc nie myślałem, że kiedykolwiek to powiem, ale zaczynam absolutnie rozumieć sens tego samochodu. Przy codziennej jeździe, kiedy nie potrzebujesz tych całych osiągów, a potrzebujesz stosunkowo oszczędny samochód, to auto ma sens. Oczywiście nie do tego, żeby męczyć je w korkach, no ale jeżeli masz codziennie do przejechania kilkadziesiąt kilometrów, może autostradą, a może jakimiś krętymi drogami, wtedy ten samochód jest całkiem okej. A mimo tego, że jest to samochód szybki, nadal jest on wyposażony we wszystkie systemy, które ułatwiają Ci życie wtedy, kiedy nie chcesz szaleć. Czyli możesz nim jechać po autostradzie, włączyć system wspomagania utrzymania na pasie ruchu i on będzie Cię prowadził za tymi innymi samochodami i będzie fajnie, przyjemnie, relaksująco. Ale kiedy trzeba nacisnąć...
Volkswagen oferuje teraz półautonomiczne prowadzenie w korkach do prędkości 60 km na godzinę. System, który testowałem wcześniej w Audi Q7. Niestety, w lutym na Majorce trudno znaleźć jakieś korki, w których można byłoby system przetestować. Oprócz tego Golf wykrywa pieszych i hamuje awaryjnie, aby uniknąć potrącenia.
Mam nadzieję, że wybaczycie mi, że zostawiłem sobie najlepsze na sam koniec, ale myślę, że warto. To jest Volkswagen Golf GTI siódmej generacji po faceliftingu. Ma teraz o 10 koni mechanicznych więcej, to niby niedużo. W sumie 230 koni mechanicznych. Ten ma jeszcze w dodatku manualną skrzynię biegów i o! Jak to idzie!
Wow! Doskonałe hamulce. Na każdym zakręcie, niezależnie od tego, czy samochód jest w trybie dynamicznym, sportowym, zwykłym, normalnym, czuję, co dzieje się z kołami. Kierownica jak gdyby zaciąga za mną, zacieśnia za mną zakręt i wow, jak jest dobrze. Uuu. Chwilkę muszę ochłonąć. Tak, na ten samochód warto było czekać, warto było jeździć tym 1.5 TSI, warto było jeździć tym GTD. Kurczę, znaczy GTD i GTI to jest zupełnie inna liga, to w ogóle nawet nie stało jedno obok drugiego. Ależ w tym samochodzie się doskonale jeździ. Teraz jeszcze trafiłem na kawałek krętej drogi z wzniesieniami, z opadającymi odcinkami, ze ślepymi zakrętami. Zawieszenie świetnie pracuje. Na całym tym odcinku, dosłownie na moment, na ułamek sekundy włączyła się kontrola trakcji. Poza tym pracuje zawieszenie i pracuje ono doskonale. A przy okazji, kiedy nie chcesz szaleć, to jest dalej normalny Golf. Z tymi wszystkimi systemami bezpieczeństwa, z tymi wszystkimi wspomagaczami, ale one ci nie przeszkadzają, bo obawiacie się, tak, ten samochód ma mnóstwo takich systemów i one będą mi przeszkadzać, one będą mi pikać. Nic, nic nie pika. Zasuwałem tym samochodem przed chwilą jak dziki kozioł, któremu jeszcze w dodatku ktoś włożył w tyłek racę. I nic nie zapikało. A w dodatku w tym samochodzie jeszcze manualna skrzynia biegów to zawsze miła odmiana. Volkswagen, zresztą wielu importerów, bardzo często wkłada do swoich samochodów skrzynie automatyczne, dwusprzęgłowe itd., itd. Wiadomo, chcą się pochwalić tym, co mają najlepsze, ale jednak nie ma takiej przyjemności z automatyczną skrzynią biegów. Jednak to ta zmiana, własnoręczna zmiana biegów, to dobieranie przełożenia, to ciągnięcie na biegu tak długo, jak ja chcę, a nie jak uzna automat, to jest wspaniałe. Zużycie paliwa, gdyby kogoś interesowało, w granicach 9-10 litrów na setkę. Kurczę, 1.5 TSI palił 7 przy ostrożnej jeździe. Kupuj Golfa GTI!
Adaptacyjny tempomat działa teraz do prędkości 210 km na godzinę, co moim zdaniem jest informacją z gatunku pochwalę się w barze, bo nie wyobrażam sobie jazdy z taką prędkością na tempomacie nawet po niemieckiej autostradzie.
Poza tym system wspomagający cofanie z przyczepą i, co najważniejsze, możliwość przypisania licznych ustawień do kluczyka. Bardzo wygodne. Golfa jak zwykle można wybrać w wersji hatchback, kombi, alltrack z silnikami benzynowymi i wysokoprężnymi. Niebawem zadebiutuje odświeżona wersja Golfa R i e-Golfa o znacznie zwiększonym zasięgu. Natomiast Volkswagen zrezygnował z wersji Cabrio. Jeśli lubisz jazdę z wiatrem we włosach, na razie zostaje Ci tylko Garbus Cabrio, którego w dodatku nie ma w polskiej ofercie. Ceny Golfa po liftingu zaczynają się od niecałych 67 tysięcy złotych za hatchbacka z silnikiem 1.0 TSI.
Tak przedstawia się odświeżony Volkswagen Golf siódmej generacji. A czy Tobie podoba się kierunek, w którym podąża Volkswagen? Daj mi znać w komentarzach pod filmem, subskrybuj, oceniaj, dziel się moimi testami, nowe odcinki w każdy piątek, a pełną wersję tego testu obejrzysz na antenie kanału Motowizja w programie Motojazda Garaż Motowizji. Premiera w niedzielę o 12:00, powtórka w poniedziałek o 20:00.